Zobaczcie, proszę Państwa, nowoczesne okna z firanką, bezszybowe, bez szyb, same firanki. Jakie ładne falbanki, o zobaczcie.
One mają, wiesz, jakie właściwości? Tak.
Jakie?
Antykomarowe,
Antykomarowe,
wiatrowe.
wiatrowe. A, że jak pierniesz, to od razu wylatuje smród, tak?
No właśnie, o.
Tak.
No.
Proszę opowiadać dalej. Co pan jeszcze
Co jeszcze bym o nich mógł powiedzieć?
Tak.
Kurwa, mają wzorki ładne.
Ładne wzorki.
Nie to co zwykłe szyby bez niczego. Nie widać nic, co jest w środku przez to. A jak jesteś w środku, to widać, co jest na zewnątrz, czyli takie weneckie lustro.
Nie widać. O, wenecka firanka.
Wenecka. <laughs> Kurwa wenecka.
O, tak jak kurwa wenecka.
No.
Można tam zrobić burdel?
No.
Nie będzie widać, jak się czepią.
Czerwone zasłonki na noc, jak się włączy światło, to widać.
Aha.
Także to zasłonki.
Mhm.
No ale taka, na lato taka szyba z firanki to jest najlepsza, nie?
Aha.
No.
No, czyli
Można ją wyprać, jak się <laughs> pobrudzi.
wyprać, jak się pobrudzi. Ok. No właśnie, nie trzeba myć okien.
No właśnie.
Nie trzeba płynu stosować.
No.
Drogich detergentów nieekologicznych, tak? Tak. No dobrze. Polecam montowanie zamiast szyb <laughs> firanki, kurwa, w oknach. O, tu jest, ujebało się coś.
Oj.
O, komary wlecą. Komary wlatują. No i...
Może ktoś do prania już szykował i te...
Aha, i zapomniał o tym.
Zapomniał ściągnąć do końca, nie?
A. No dobrze. No, zapraszam na kolejne filmiki. O, tu jeszcze raz zbliżenie na firanki i zapraszam do subskrypcji kanału i oglądania innych filmików. Bardzo ciekawe. Życie jest piękne, jak widać, firanki też są piękne. <laughs> Kurwa.
A to tam jest lep?
Tam jest chyba lep na muchy, żeby muchy nie gryzły, kurwa. No i tyle. Subskrybujcie kanał. Nara.